Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale. Takiego filmu u mnie jeszcze nie było i w sumie jestem trochę podekscytowana, co się wydarzy, dlatego że przez najbliższy tydzień będę ubierała się jak Hailey Bieber i jest to film zainspirowany zagranicznym YouTube'em. W zeszłym roku oglądałam mnóstwo filmów o takiej tematyce i w końcu stwierdziłam, że muszę się tego podjąć, muszę zobaczyć, jak mi się uda to zrobić. I jeżeli spodoba Wam się ten film, to z przyjemnością przez tydzień będę się ubierała jak, nie wiem, Kylie Jenner, Kim Kardashian albo inne gwiazdy, które mi zaproponujecie. Przede wszystkim zależy mi na tym, żeby wykorzystać ubrania, które mam już w swojej szafie. Natomiast zrobiłam ogromne zamówienie na stronie Kazar i właśnie dodatki Kazar w tym filmie będą tutaj kluczowym elementem. Zresztą też zauważyłam, że stylizacje Hailey bardzo mocno właśnie są też sfokusowane na dodatkach i właśnie przy tym filmie mam okazję współpracować z marką Kazar. Pokażę Wam bliżej właśnie ich dodatki, buty oraz torebki. Ja markę Kazar znam i uwielbiam od wielu lat. Przede wszystkim uwielbiam ich za jakość, dlatego że jest to nasza polska marka z dodatkami premium. Ok, tak wygląda pierwsza stylizacja. Bardzo mocno wkraczam z tymi różowymi spodniami, ale mam wrażenie, że udało mi się odwzorować tę stylizację dosłownie jeden do jednego. Nawet mam różowe kolczyki, takie jak Hailey. Te, które ja mam na sobie, są akurat ze Swarovskiego. Dalej, body białe z Zary, na to kurtka jeansowa z Mango. Te różowe spodnie też są z Zary. No i tutaj wisienka na torcie, czyli różowe klapeczki właśnie z Kazara. Zobaczcie, w ten sposób wyglądają te buty. Mają one taki przepiękny detal z przodu, natomiast obcas to jest taki płaski słupek. Wygląda to absolutnie obłędnie.
You've been seeing someone else, and I've been trying to find myself. Should have known it wouldn't last, but we built our house all out of glass.
Jest kolejny dzień. Słuchajcie, ta stylowa to chyba jest moja ulubiona do tej pory, dlatego że z jednej strony jest ona na maksa taka dzienna, luźna, ale z drugiej strony jest dopieszczona właśnie tymi dodatkami i biżuterią, ale też ten plecaczek, który mam na ramieniu oraz buty. Właśnie to, na co zwróciłam przede wszystkim uwagę w tej stylizacji, to tak, włosy, które są lekko pofalowane, lekko pokręcone, mnóstwo biżuterii i kolczyki, i łańcuszki, i bransoleta, i pierścionki. Ja akurat mam na trzech palcach. Do tego właśnie beżowe mule na niezbyt wysokim obcasie. Czarny, mały plecaczek, idealny właśnie do takiego codziennego życia na mieście, a sama stylowa to jest bardzo, bardzo prosty schemat, czyli zwykły top, ten mój jest akurat ze Stradivariusa, a do tego zwykłe jeansy z dziurami, moje akurat są z Zary. Plecaczek i buty to oczywiście Kazar, kolczyki są z Pandory, dłuższy łańcuszek, ale też moja bransoletka to jest Swarovski. Pierścionek, który mam tutaj na palcu, dostałam od mojej mamy, natomiast ten krótszy choker, ale też pierścionki tutaj to są ręcznie wykonane pierścionki, w ogóle biżuteria przez moje koleżanki. Na dole zostawię Wam link do ich sklepu. Same robią biżuterię i przede wszystkim jest ona absolutnie przepiękna. Także w takiej styluwie dzisiaj spędzam dzień. Dajcie mi znać, jak Wam się podoba, czy jakby podołałam. Wydaje mi się, że wygląda to naprawdę rewelacyjnie, ale z tymi dodatkami robi to naprawdę efekt wow. W ogóle powiem Wam, że jest mi naprawdę w bardzo łatwy sposób stworzyć tę stylizację i w ogóle trochę się właśnie wystylizować na Hailey. Z tego względu, że zauważyłam, że mamy bardzo podobny styl i właśnie większość rzeczy po prostu jest w mojej szafie. Zauważyłam też, że Hailey bazuje na takich bardzo podstawowych rzeczach, takich po prostu basicach, czyli jeansy, jakieś zwykłe klasyczne topy, czy to właśnie takie jak mam dzisiaj na sobie, czy takie jak miałam wczoraj, biały zwykły top, ale właśnie dodatki i ewentualnie czasem kolor to jest ten element, który, że tak powiem, podkręca tę stylizację. Natomiast w głównej mierze ta baza to jest prostota, to są rzeczy, które my wszyscy tak naprawdę mamy w szafach.
And I know you tried, I tried, it must have been a different time. You lied, I cried, eventually the tears they dried. No, they tell me I'm jaded. But they always come back running. Yeah, they wish that they still knew me. Always come back running. Yeah, they wish that they still knew me. Knew me. Don't know me.
Mamy kolejny dzień i ja dzisiaj totalnie na zielono. W ogóle powiem Wam, że na maksa fajne jest to takie doświadczenie, dlatego że też trochę, nie wiem czy sama bym nałożyła właśnie zieloną marynarkę, do tego zieloną torebkę i zielone buty. Natomiast wygląda to połączenie, uważam, fantastycznie i tak bardzo wiosennie, tak bardzo ciepło, ale też właśnie bardzo w stylu Hailey Bieber. I tutaj ponownie możecie zobaczyć bardzo prostą bazę, czyli zwykły biały top i do tego jeansowe krótkie spodenki. Te spodenki akurat są z Zary. Top kupiłam kiedyś w Lumpeksie, ale świetnie mi się sprawdza i wygląda też bardzo dobrze. Takie basiki z Lumpa to też jest Świetna sprawa. Do tego mam zieloną marynarkę, która również jest z Zary, a dodatki, torebka oraz buty to oczywiście Kazar. Ta torebka, jak możecie zobaczyć, to jest Kazar Studio, ale wszystkie te rzeczy, które Wam pokazuję, możecie dostać bezpośrednio na stronie Kazar. I od razu też Wam powiem, że wszystkie rzeczy, które Wam pokazuję w tym filmie, są na dole podlinkowane, także zaglądajcie tam. W ogóle to, co Wam muszę powiedzieć, to to, że te buty są na maksa wygodne, dlatego że ten obcas, jak możecie zobaczyć, on na dole jest troszkę rozszerzony, przez co jest stabilniejszy i też nie jest zbyt wysoki. Taki na co dzień właśnie do takiego latania po mieście są na maksa wygodne, a jednocześnie też bardzo ładnie wydłużają stopę. Te buty, które mam na sobie, są naprawdę bardzo podobne do tych, które ma na sobie Hailey. Dosłownie jest to praktycznie identyczny odcień, natomiast torebeczka, Hailey ma na zdjęciu torebkę Bottega Veneta. Ja tutaj właśnie tę zieloną opcję mam z Kazara i to jest taki półksiężyc, ale myślę, że do tej stylizacji i właśnie do odcienia nawet mojej marynarki idealnie ten zestaw pasuje. Te okulary, które Hailey ma na sobie, są dosyć proste, czarne, klasyczne, także ja też nałożyłam taką wersję. Te moje to jest akurat Dior.
No, you don't know me at all anymore. Clearing up the energy around me. I lost you, myself, and us, and then I found me. Got a new look, blocked your phone, you can't find me. Being with you sabotaged my dreams. If I look for you in another, then I'll end scene. Got a new look, blocked your phone, you can't try me. But they always come back running. Yeah, there was.
Kolejny dzień mojego wyzwania i dzisiaj prezentuję Wam moją odsłonę tego looku Hailey. Słuchajcie, troszkę tutaj pozmieniałam z tego względu, że właśnie chciałam zrobić to z elementami, które już mam w swojej szafie. I tak, zamiast żółtej marynarki mam taką, powiedziałabym, troszkę bardziej beżową. Ona też jest troszkę przekłamana w tym aparacie, ponieważ ona jest taka troszkę jaśniejsza, bardziej powiedziałabym karmelowa. Do tego mam pod spodem lniany, taki beżowy topik. Jeżeli chodzi o tę marynarkę, to kupiłam ją w lumpie jakiś czas temu, natomiast top jest z marki Leger. Do tego mam jeansy, które są rozszerzane. Jeansy są z Zary. No i oczywiście tak naprawdę gwóźdź tego outfitu, czyli niebieskie buty, które bardzo rzucają się w oczy u Hailey. Tak samo jest właśnie w mojej propozycji. Słuchajcie, te buty to jest ten sam model, który Wam już pokazywałam w wersji różowej, natomiast właśnie one są niebieściutkie. Idealnie pasują do paznokci. Do tego troszkę większe kolczyki. Ja te kolczyki kupowałam jakiś czas temu w H&M-ie. Zrobiłam też taki niski kok, okulary. Jestem gotowa na mój business day. Sztos to wygląda, bardzo mi się podoba.
Słuchajcie, mamy bodajże dzień piąty, już straciłam rachubę. Jak wygląda moja dzisiejsza stylowa? Słuchajcie, tutaj już troszkę kreatywnie podeszłam, dlatego że chciałam wykorzystać rzeczy, które mam u mnie w szafie. Zamiast zielonej koszuli, taką jak ma Hailey, ja wybrałam niebieską, która jest niesamowicie podobna do tej, którą ona ma, tylko właśnie jest w innym kolorze. Też jest satynowa, też jest tak lekko błyszcząca, też jest taka dłuższa, natomiast właśnie ma inny odcień. I tutaj ponownie wracamy do tak jakby bazy, czyli biały top i do tego czarna, klasyczna spódniczka z rozcięciem. Ta akurat jest ze Stradi, top jest z Zary. Koszulę też kupiłam w Zarze, natomiast kupiłam ją w zimie na wyprzedaży. Do tego ponownie mam kilka łańcuszków, pierścionek, kolczyki i okulary. Te okulary akurat są z Bershki i są dosyć stare, mam je chyba już, nie wiem, 3 lata, ale świetnie właśnie się wpasowują w tę stylizację. I słuchajcie, jeżeli chodzi o buty, to tak, Hailey ma na sobie klasyczne czarne mule. Ja postanowiłam pójść w coś mniej oczywistego, troszkę coś bardziej crazy i wybrałam takie mule w zeberkę. Wyglądają po prostu niesamowicie i zdecydowanie są takim bardzo fajnym akcentem przy tej całej stylizacji. Do tego mam bardzo prostą, klasyczną torebkę. Ona również jest z Kazara, tak samo właśnie jak te buty. I to jest mój dzisiejszy OOTD. Bardzo wiosenny, bardzo taki już nawet letni bym powiedziała. Zresztą zrobiło się bardzo ciepło, także to jest idealna stylówka właśnie na takie ciepłe, ale jeszcze niezbyt gorące dni, dlatego że pod spodem jest dosyć luźno, chłodno. Też właśnie można zawsze zdjąć z siebie tę koszulę w momencie, gdy będzie nam trochę za gorąco, ale też można ją właśnie zarzucić, żeby się delikatnie ogrzać, na przykład, nie wiem, jak zawieje wiatr.
Jest dzisiaj sobota i słuchajcie, ja mam troszkę taki bardziej casualowy outfit, bardziej luźny. Dzisiaj zainspirowałam się outfitem Hailey, właśnie takim, gdzie nie wiem, idzie na spacer, na kawkę, czy na jakieś zajęcia pilatesu, czy na siłownię. Ja idę zaraz na spacer i tak wygląda moja dzisiejsza stylowa. I słuchajcie, to jest w ogóle niesamowite, dlatego że idealnie tak jakby moja szafa wpisuje się w szafę Hailey. Mam dzisiaj na sobie zielone spodenki razem z zielonym topem, to jest Lemis. Do tego mam bluzę z Oceans Apart, taki bardziej crop top, bez kaptura, crewneck i do tego, słuchajcie, mam te przepiękne czarne klapki. To jest chyba mój ulubiony element tej stylizacji, ponieważ są one takie dosyć duże, takie chunky, dzięki czemu mam wrażenie, że tak fajnie proporcje robią, dlatego że troszkę optycznie całą mnie pomniejszają. Jest to właśnie z jednej strony taka bardzo luźna stylizacja, ale to, że mam dodatki typu właśnie kolczyki, okulary i do tego te klapki, to jest ona taka dopracowana. Do tego mam telefon z zielonym case'em i Hailey akurat też ma zielony case na tym zdjęciu, także już totalnie idealnie. W tym sezonie takie klapki to jest w ogóle absolutny hit, także koniecznie musicie zwrócić na nie uwagę. Fakt, że one mają właśnie taką troszkę grubszą platformę, ale też to zabudowanie u góry jest takie poduszeczkowe, bym powiedziała, też takie troszkę większe. Sprawia to, że te buty naprawdę mają taki swój charakter i dopełniają całość stylizacji. I do tego jeszcze oczywiście zawinęłam sobie włosy i spięłam to spinką, także jest 1 do 1 Hailey look. Mamy już ostatni, siódmy dzień stylizacji z Hailey i w ten sposób prezentuje się moja ostatnia stylowa. Słuchajcie, bardzo tak klasycznie. Tak jak patrzę na tę stylówę z perspektywy takiej praktyczności, to zdecydowanie mogłabym powiedzieć, że no jest to taka stylowa do pracy po prostu. Do tego bardzo wygodna, szczególnie tutaj biorąc pod uwagę te buty, które są płaskie, do tego są skórzane zresztą jak wszystkie dodatki marki Kazar, także jest tu zdecydowanie i elegancko, ale też wygodnie w jednym. Hailey w tym outficie ma na sobie awiatory, ja mam też podobne okulary, troszkę bardziej płaskie, ale mimo wszystko myślę, że naprawdę bardzo ładnie to wygląda z całą tą stylizacją. Jeżeli chodzi o koszulę, to moja jest z Naked i jest ona właśnie taka troszkę krótsza. Dodatkowo ta moja wersja, słuchajcie, Ma z tyłu całe odkryte plecy, także to też jest dodatkowy taki element, który jeszcze podkręca tę stylizację. Spodnie brązowe, takie luźne, ale eleganckie. One są z Zary. Dodatki oczywiście to jest Kazar, zarówno torebeczka, która bardzo przypomina tę, którą ma Hailey. Hailey ma w swojej styluwie bodajże torebkę Bottega Veneta. Ta z Kazara to też jest taki typowy pierożek, bardzo podobna właśnie torebek Bottega Veneta, ale wiadomo, że w troszkę przystępniejszej cenie. Natomiast jakościowo myślę, że mogłabym powiedzieć, że tutaj absolutnie niczego nie brakuje, nic nie odbiega, a nawet wręcz przeciwnie, wygląda to absolutnie luksusowo. Do tego proste kolczyki koła, związane włosy, spięte spinką i tak prezentuje się cały outfit na dzisiejszy dzień. Co mi się podoba w tych butach, to to, że one bardzo ładnie tak kolorystycznie dopełniają tę całą stylizację, ponieważ są w takich beżowych tonach. Torebka to też jest beż, do tego brązowe spodnie, biała koszula, wszystko jest na maksa spójne i myślę, że całkiem fajnie to wygląda. W ogóle dajcie mi znać, która z tych 7 stylizacji Wam się najbardziej podoba, która, że tak powiem, przy którym zadaniu najlepiej podołałam. Hailey w tym looku ma torebkę zaczepioną na ramię, także ja też moją zaczepiłam. Natomiast jest to również kopertówka, którą można nosić po prostu w dłoni na jakieś większe wyjście. Także tutaj bez problemu można odpiąć te haczyki i wtedy macie taką wersję wyjściową, koktajlową. To jest tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o tydzień moich stylizacji w stylu Hailey Bieber, tak naprawdę odwzorowywania jej stylizacji. Dajcie mi znać, jak Wam się ten film podobał i oczywiście dajcie mi znać, tak jak Wam już mówiłam, która z tych stylizacji Waszym zdaniem jest najlepsza, co udało mi się najlepiej, co udało mi się najmniej. I oczywiście dajcie mi znać, czy chcielibyście, abym kontynuowała ten temat, na przykład ubrać się jak Kylie Jenner przez tydzień, albo Kim Kardashian, albo nie wiem, Jennifer Lopez, jakakolwiek inna gwiazda. Piszcie koniecznie na dole. Ja już kończę, słuchajcie, jakaś alergia mnie bierze i już nie mogę wytrzymać. Także my się widzimy w kolejnym filmie. Zostawcie łapki w górę, będzie mi bardzo miło. Buziaki. Pa, pa.